Jest pewien filmik na YouTube, który nazywa się Mereana Mordegard Glesgorv. Jeszcze jakiś czas temu, gdybyś spróbował go wyszukać, nie mógłbyś się łudzić. Nie znalazłbyś nic. Jednak jeśli szukałbyś tego dość długo, mógłbyś trafić na dwudziestosekundowy filmik. Przedstawia on człowieka, który siedzi w bezruchu i po prostu patrzy na ciebie. Bez jakichkolwiek emocji. Jeśli udałoby ci się wstrzymać wystarczająco długo, mogłeś zobaczyć, że przez dwie sekundy uśmiecha się. Właściwa wersja trwa dwie minuty. Została usunięta przez serwis YouTube, ponieważ, jak głosi plotka, do głównego ich biura w San Bruno wysłane zostały w sześć dni sto jedenaście par oczu. W tym okresie czasu co jeden dzień do biura zostały wysłane sto jedenaście par oczu. Wszystkie należały do ludzi, którzy widzieli cały film. Plotki narosły do tego stopnia, że mówiono również o innych ofiarach, które podobno popełniły samobójstwa na różnorakie sposoby. Ponieważ zaciekawieni tymi wydarzeniami internauci wyszukiwali ten film, YouTube zmienił jego pełną wersję na dwudziestosekundowy filmik, by uniknąć sytuacji, gdzie to okropne zdarzenie mogło się powtórzyć. Nie zawsze świadomi fortelu, użytkownicy serwisu nie oglądali prawdziwej wersji, dlatego też żadna tragedia nie wydarzyła się. Gdy sprawa trochę ucichła i niemal została zapomniana, jeden ze świeżo upieczonych moderatorów YouTube otrzymał dziwnego maila od nieznanego człowieka. Jak się okazało, załącznik zawierał oryginalną wersję Mereana Mordegard Glesgorv. Wbrew ostrzeżeniom starszych współpracowników, którzy bali się choćby zerknąć na ekran, nieświadomy niczego chłopak, nie wyczuwając żadnego postępu, otworzył plik, by móc go obejrzeć. Jego współpracownicy utrzymują, że zaczął krzyczeć już po czterdziestu pięciu sekundach od rozpoczęcia odtwarzania. Próbowali go uspokoić, pytali się, co widział lub słyszał. Ponieważ wszystko, co słyszeli oni, było tylko tajemniczymi szumami. Jednak on nie odpowiadał. Nie był w, nawet w stanie wytłumaczyć tego, co zobaczył. Nigdy nie zdołano znaleźć nadawcy feralnego maila. Jego adres I P wygasł zaraz po odtworzeniu filmu. Stał się martwy, nieosiągalny. Z tego samego powodu nie można było również znaleźć jego twórcy. Człowiek na filmie nazywa się Byron Cortez. Obecnie Mereana Mordegard Glesgorv powróciła do sieci w różnych wersjach i każdy może ją obejrzeć. Lecz nie każdy próbuje jej odnaleźć, bojąc się, że trafi na właściwą. A czy ty się odważysz? E, Serwus, jestem Politur, a dziś zagramy... Zagramy. Serwus, jestem Politur, a dziś Serwus, jestem Politur, a dziś oglądamy Mereana Mordegard Glesgorv. Tą krótszą wersję dwudziestosekundową. Dobrze, zobaczymy, czy jest taka straszna. Zaraz. Już.
Jezus.